Hej, cześć, witajcie, z tej strony ja, Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z Genshin Impact na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy wishować po yelan, bo właśnie wystartował baner Hu Tao, którą już mam, oraz mamy yelan, którą chcę dzisiaj w dzisiejszym odcinku zdobyć, ale dodatkowo chcę wishować na weapon banerze, ponieważ ten baner jest naprawdę mega, mega dobry, super łuk do yelan. A ty, drogi widzu, zostaw łapkę w górę pod tym odcinkiem, napisz w komentarzu, czy wishujesz na jakiś z tych dwóch banerów, czy po Hu Tao, czy po yelan, czy może po broń. Jak nie subujesz mojego kanału, to możesz zostawić subika. Ja dzisiaj w ogóle wyjątkowo jestem w Dekazmie, ponieważ w sumie boss na yelan, w sensie na jej ascent jest właśnie tutaj w kopalniach Dekazmu, ale pomyślałem sobie, że może dzisiaj będziemy wishować właśnie w tym właśnie miejscu. No tak, o, zobaczymy, mam nadzieję, że to będzie dobre miejsce do tego wishowanka. Mój stan primogemów jest taki, mam dużo wishy, mam jeszcze dodatkowo tutaj star glitterów całkiem sporo. Możemy sobie w ogóle zmienić awatar, na przykład na Xingqiu byśmy sobie wzięli, ponieważ niektórzy mówią, że yelan to jest taka pięciogwiazdkowa wersja Xingqiu. I możemy sobie zmienić name card na jakiś właśnie taki, a dobra, weźmiemy taki niebieski, zobaczymy, zobaczymy. Ja oczywiście, widzowie, mam gwaranta, nie wishowałem na Alhaithama, mam 5, 10, 14 PT, o i ostatni był Tighnari. Teraz jak otworzymy, będzie 15 i możemy już teraz lecieć dziesiątkami, tak mi się wydaje. Chciałem do 15 dobić, żeby było tak łatwiej do liczenia. Także zobaczmy, co nam wyleci, czy szybko wypadnie nam postać. Okej, spokojnie, nic jeszcze nie ma yelan, ale są też fajne czterogwiazdkowe postacie na tym banerze. Także zobaczymy, co nam wydropi tutaj na początek. O, Beidou, okej, dobra, to nie jest nowa postać, bo już tą postać dostałem wiele razy, ale chyba jest to konstelacja. Tak, jest to konstelacja, także spoko. No Xingqiu mam na konstelacji szóstej, Ningguang chyba też, nie jestem pewny. Ale dobra, lecimy dalej, lecimy, otwieramy teraz kolejne. Jeszcze nie, dobra, spokojnie, no dobra, no chciałbym oczywiście, żeby szybciej wypadła. O, co tu robi Toma? Przecież go tutaj na banerze nie ma, więc fartem go tutaj dostałem, spoko, spoko. No ja, widzowie, mam gwaranta, bo jak przegrałem na tym banerze na Tighnari, no to wiecie, no to mam teraz właśnie gwarancję na to, że dostanę właśnie O, siema! No i darmowy wish, ponieważ jak mam konstelacje wszystkie do Xingqiu, to daje nam 5 Star Glitterów, a do tobie też mam konstelację szóstą, także jakby nam się zwraca wish, widzowie, ponieważ dają nam za jedną postać 5 Star Glitterów, a jeden wish właśnie kosztuje 5 Star Glitterów, także tak jakby się wyrównuje, widzowie. Dobra, kolejna dziesiątka leci, dawaj, dawaj, dawaj. No halo, jeszcze nie? Ja bym wolał, żeby szybciej wypadła ta yelan, bo wiecie, no trochę primo używam, a jeszcze jest weapon banner, a na niego chciałbym tutaj, wiecie, zdobyć właśnie ten łuk do yelan. No być może też dostanę niestety kolejną Staff of Home, chociaż no nie obrażę się, widzowie, no bo Staff of Home jest naprawdę dobra. Okej, Ningguang nam wleciała, bardzo fajnie, bardzo fajnie, czy to jest konstelacja? Aha, nie ma, okej, zwrot Wisha, bardzo spoko, bardzo spoko. I dziesiątka kolejna, dawaj, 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 dawajcie już yelan. No jeszcze nie ma? Kurde no. Spoko, no szkoda, że nie ma jakichś takich nowszych czwórek, bo te wszystkie czwórki mam już wiele razy, także tutaj za bardzo, za bardzo nic nowego nie ma. O, no jeszcze nie ma. Dalej, dalej, dawaj złotą gwiazdę. Dawajcie mi złotą gwiazdę. Raz, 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 co tu jeszcze wypadnie? Gdyby wypadły dwie czwórki, to byłoby całkiem spoko. Aha, miecz mi wyleciał. No to nie, akurat mi się nie podoba. No to akurat słabe. Ale dobra, no kolejne wishowanie, no dalej, yelan, błagam cię. Już? Jeszcze nie! Dobra widzowie, te wishowanie gorsze od poprzednich. No niestety trzeba było w końcu trochę zwolnić, bo mi Hoyo mnie, w sensie Hoyoverse mnie chyba rozpieszczało za bardzo i tutaj, dobra, Beidou, kolejna Beidou wleciała. No dziesiątkę, bo już nie wiem w ogóle, ile zostało. Dobra, mamy yelan. Będzie już yelan tutaj, tak, nie pomyliłem banerów chyba. Dobra, przeklikujemy, widzowie. To jest ten moment, kiedy wypada. No i mamy, yo! No, spoko, udało się, yelan, no to było pewne. Może druga, może druga, o kurde. Dobra, Xingqiu, dwie wodne postacie. Dawaj, dawaj kolejną, dawaj kolejną, dawaj kolejną, dawaj kolejną. Nie, co to The Baby wyleciało? Jest najgorszy Claymore. Nie no, co to było? Ale fajnie, fajnie, że Xingqiu wypadł do yelan. Tak wiecie, pasują do siebie. Dosłownie, brat i siostra. No i co, mamy, udało się. Bardzo mnie to cieszy, więc sobie przyłączymy postać. Ale to nie koniec, widzowie, to nie koniec, nie koniec, będziemy dalej wishować. Więc wywalimy Xingqiu i damy tutaj yelan, witam. No i mamy yelan, bardzo fajnie. Ale dzisiaj jeszcze sobie ją troszkę zbudujemy i pogramy. Pokażę wam skilla yelan, jak może nie wiecie, bo wam pokażę. Skill yelan jest taki, że właśnie jesteście tacy niewidzialni i też możecie zadawać fajne hydro obrażenia. I tak fajnie strzela z łuku. To jest oczywiście postać, która używa łuku. No i ja chcę właśnie zdobyć broń do yelan, ponieważ nie mam za bardzo dobrego łuku. Znaczy no, mógłbym coś wykombinować oczywiście, aczkolwiek ja chcę zaszaleć i po prostu zdobyć łuk. Także co, lecimy, musimy tutaj sobie zaznaczyć, że na pewno chcę Aqua Simulacrę. W sensie no, może mi tak czy siak wypadnąć Staff of Homa, albo w ogóle nic z tego, może mi wypaść coś ze standard baneru z broni. Jest na to chyba 25% szansy, widzowie. Mam dokładnie chyba 45 pity, jak dobrze liczę. O, zużyjemy sobie na 20, tak mi się o, dobrze, dobrze, to są te, tak, to są te 20. Także lecimy dziesiątką. Dawaj, dawaj broń, dawaj broń, dawaj. No nie, niestety nie tak szybko. Ale może jakaś fajna broń wyleci, albo jakaś postać, bo wiecie, no, mimo że to jest baner z bronią, to tak naprawdę postać jakaś czterogwiazdkowa może wylecieć, jest na to jakaś szansa.
Dragon's Bane, oho, to jest włócznia bardzo dobra do Hu Tao. No dobra, czy to jest jakiś znak? Mam nadzieję, że nie wypadnie mi Homa, bo już tą broń mam, <laughs> więc jakby no za bardzo nie chcę tej broni drugi raz. Okej, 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 błagam, błagam, błagam. Błagam, proszę o łuk, proszę o łuk, proszę o łuk, proszę, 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 proszę. Błagam, błagam, niech to będzie ten łuk. Nie róbcie mi, nie chcę wydawać kolejnych primogemów. Proszę, ja chcę już ten po prostu łuk, okej, okej, okej. Jak wypadnie łuk, to naprawdę będzie koniec wishowania, już będzie po prostu wszystko, już będzie to za nami i będzie tak naprawdę super wishowanko, także proszę o Aqua Simulacrę. Aha, no dobra, no wypada Homa, no. No ja bym się cieszył, no ale już tą broń mam, no okej. Nie ma tak prosto, widzowie, myślałem, że będzie o wiele prościej, ale niestety, o kurde, ile mam primo, nie mam primo, ej, czekajcie, nie mam primo? Patrzcie na to, widzowie, druga Staff of Homa. Znaczy ja nie będę je zamieniać, widzowie, bo wiecie, mógłbym coś zrobić tak, zrobić refine i wiecie, bym sobie zwiększył procent broni, ale to się nie opłaca moim zdaniem, za mało to jest zwiększone i jakby lepiej, żebym na przykład dał tą broń na przykład na Xiao, albo na Xiangling, albo na jakąś inną postać z włócznią i tak dalej, bo u mnie zawsze jest problem z tym, że jak chcę na przykład, często to w ogóle tą homę wymieniam, na przykład, że zdejmuję z Hu Tao tą homę i daję na przykład Xiangling, chociaż teraz używa ona The Catcha, bo Raiden ma swoją włócznię własną, więc muszę trzymać, widzowie, kciuki, bo po prostu nic innego mi nie pozostało. Mam 7 wishy jeszcze. No dajcie mi broń na yelan, proszę. Jadę. Wow. <laughs> Jeszcze dwa wishy nam zostały, widzowie. Dobra, kurde, ostatni wish tak naprawdę, już będzie chyba koniec. Proszę. O, ho, ho. Ale jeszcze mam tutaj 6 Star Glitterów. Nie no, ja się czyszczę konto do zera dosłownie. Konto do zera oczyszczam. Dosłownie, nie? Jakby. O, dobra, Jezus. Brr, Boże, już miałem widok złotej gwiazdy. Sorry, już mi się odkleiło. Może, widzowie, jakieś kryształki doładuję? <laughs> Nie wiem. Nie wiem, co mam zrobić, nie? Ja bym doładował coś, nie? Ej, tu mam w ogóle 150 mi zostało. Czekajcie, widzowie, mam 150. Wymienić na to, o, i mamy 187 primo, także nam starczy na jeszcze jednego wisha. Dawaj, dawaj, może to teraz. Aha, no jeszcze nie teraz, no dobra. Niby jest dobrą bronią do właśnie z Hu Tao, bo daje tutaj Elemental Mastery i tak dalej, atak i tak dalej, więc w sumie może byśmy dali sobie to, zdejmijmy i damy sobie to. Okej, mamy Elegy for the End, w sumie też jest ładny, taki trochę pasujący. Ale dobra, widzowie, no to lecimy z Ascendem, no nie pykło nam broni, no czy ja będę po nią wishować? Będę, jak chcę tą broń zdobyć, mimo wszystko ja tą broń zdobędę. Nawet jak będę musiał się poświęcić, to tak tą broń chcę zdobyć. Myślałem, że uda się bardziej, wiecie, To będę zbierać po prostu primo, tak? Będę zbierać. Fajnie, że na szczęście Ascent Yelan jest właśnie z crit rate'em, także to jest spoko. I wtedy jakbym miał broń właśnie tą Aquę, to bym dostał dużo crit damage'u i byłoby spoko, nie? Więc okej, level 60, więcej nie mogę na razie, no trudno, ale mamy dwa standardowe wishe, także zobaczmy, co nam wypadnie. Może coś tutaj się poszczęści, wiecie, wiecie. Okej, pierwsze nic, a może drugie coś wypadnie. Aha, też nic, no to super. Lecimy z rozwojem talentów, nie wiem na co, chyba, no tutaj burst skill oraz tutaj normal attack, także. Aha, dobrze, dobrze poszło, nie widzowie, bo zamieniłem za dużo tych i... Nie, ale jestem głupi. Dzisiaj jest wtorek, jak to nagrywam i dopiero będzie domain w czwartek. Nie, no co ja odwaliłem, widzowie, ja mam dużo tych takich tych. Patrzcie, widzowie, patrzcie, ile mam tych prosperity. Jeszcze mam dużo srebrnych, a ja zamieniłem wszystko na... O Boże, jaka ciamajda, widzowie. Dobra, złożyłem sobie z dwóch emblemów oraz dwóch Heart of Depth i moje statystyki prezentują się w taki sposób. No jest całkiem przyzwoicie, crit rate, crit damage, dużo energy recharge'u, ale ma za mało HP w sumie. Zrobimy teraz, patrzcie, widzowie, obwiązkę i puszczamy. Wow, poleciało. I patrzcie, ulta odpalamy i możemy bić Hu Tao i dodatkowo bić właśnie yelan, co nie? To jest naprawdę spoko. Widzicie to? I możemy nawet tutaj szybciej tutaj biegać dzięki temu skillowi. I patrzcie, bierzemy to i mamy sama yelan, patrzcie to. Sama yelan to zabije. No, coś tam leci. Jakoś bije, nie? Możemy sobie jeszcze tutaj dać to. No, jakoś tam bije w sumie. No także co, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego materiału. No lekko nie wyszło, ale cóż, zdarza się. Do zobaczenia, pa!